Cześć, tu Mami. Witam Was w filmie, którego tu nie było, ale są o podobnej tematyce. Mianowicie 10 rzeczy, za które nie przepłacam, za które nie płacę, których nie kupuję drogich i tak dalej, i tak dalej. Dziś na pewno możemy się odnaleźć w komentarzach, bo oczywiście Wy możecie wymieniać swoje 10 rzeczy, możecie wymieniać jedną rzecz, możecie wymieniać rzeczy, z którymi absolutnie się nie zgadzacie, dlatego że ja swoją opinię będę zdecydowanie w tym filmie argumentować, żeby też nikogo nie obrazić i żeby być po prostu w porządku, tłumacząc swoją postawę. I już lecimy. Wspomnę tylko, a raczej podziękuję za to, że wyświetlasz ten film, że jesteś i że chcesz porozmawiać w komentarzach właśnie na te tematy. Lecimy, bo dziś będzie tego nawet więcej niż 10. Zobaczycie. Teraz podzielicie się zapewne na dwie grupy. Jedna grupa zrozumie mnie doskonale, a druga nie zrozumie mnie wcale. Ta, która zrozumie mnie doskonale, to dlatego, że być może sama tak robi. Mianowicie chodzi mi o wszelkiego rodzaju abonamenty, opłaty comiesięczne i tak dalej, czyli wiecie, Netflix, Spotify, HBO, nie wiem co tam jeszcze może być, Amazon, wszelkiego rodzaju portale, gdzie możecie słuchać książek, audiobooków i tak dalej. No, jakby Wam to powiedzieć? Jedna rzecz, za którą zapłacę zawsze, to jest Spotify. Z mojego konta ściągają pieniądze już od jakichś 3 lat i ja po prostu słucham tego codziennie, muszę słuchać codziennie, uwielbiam słuchać. A jeżeli chodzi o Spotify, to po prostu ta playlista jest taka moja, propozycje są takie dla mnie i nigdy nie zrezygnowałabym z opłacania ze względu na to, że straciłabym swoje ustawienia konta, więc nawet jak są jakieś 3 miesiące za darmo, to za to, co oni dla mnie robią, co ta muzyka dla mnie robi, to zdecydowanie zapłacę. Ale tu, gdzie już lubię troszkę przyoszukać, to mianowicie HBO, gdzie lubię zerwać abonament na przykład na 3 miesiące, bo u mnie osobiście to jest portal, gdzie po prostu, no cóż, naoglądasz się, a potem tam nie ma nic, więc bardzo łatwo to sobie uzupełnić i zerwać na 3 miesiące, później znowu założyć konto i jakby nic nie tracicie. Netflix oglądam jednak bardzo często, ale w wypadku Netflixa, jeżeli mamy nową kartę, to po prostu zmieniamy tą kartę na to, no, zrobimy nowe konto na tą nową kartę, żeby mieć ten miesiąc darmowy. I może się to wydawać śmieszne, ale jakby jeżeli to oferują, no to czemu by nie? A nie ma tam takich ustawień konta, które byłyby stricte spersonalizowane pode mnie i żebym miała takie wrażenie, że coś tracę. Co miesiąc żyję w takiej pełnej ułudzie, chyba tak mogę powiedzieć. To znaczy wyobrażam sobie, że jak kupię sobie 10 tych rzeczy, to już zawsze będzie w porządku, a nigdy tak nie jest. I nie co miesiąc kupuję 10, ale jeżeli mi się zdarzy kupić 5 czy 10 raz na jakiś czas, to myślę właśnie, że będzie perfekcyjnie. No i teraz wprowadziłam Was dziwnie, a chodzi mi o nic bardziej błahego jak skarpetki. To znaczy, choćbym miała nie wiadomo ile nowych par, to ja mam wrażenie, że moja pralka je je. Ja mam wrażenie, że ja je gubię, zawsze jest nie tak. Jestem osobą, która może mogłaby nie robić prania długo, bo mam duży kosz na pranie i tak dalej i bym sobie poradziła, jeżeli chodzi o biustonosze, o bieliznę, o spodnie, o wszystko, ale skarpetki przyprawiają mnie po prostu o palpitację i ja dnia poprzedzającego muszę sprawdzić, czy mam skarpetki na następny dzień. Ja po prostu nie wiem, co się z nimi dzieje i nigdy za nie dlatego też nie przepłacam. Czy miałabym skarpetki za 50 zł, czy jedną parę za 30, czy jakieś nie wiadomo jakie designerskie i tak dalej. Nigdy nie przepłacam, bo po prostu wiem, że je zgubię. 5 zł czy 6 to jest dla mnie taka cena optymalna. Kupuję na dużych promocjach. Nigdy, nigdy, nigdy dość i nigdy ich nie ogarnę. Taka po prostu jestem i dlatego nie płacę za nie więcej. Dziwnie to zabrzmi, ale nie lubię też przepłacać za kawę. Wiadomo, które <laughs> kawiarnie są droższe, które tańsze i też bardzo często nauczyłam się, a raczej mam taką swoją własną prywatną mapę, gdzie z kawy skorzystam, a gdzie nie. To znaczy są miejsca, gdzie po prostu, na przykład Mac, gdzie po prostu nie kupię kawy, bo tam kawa to są tak zwane, za przeproszeniem, siury jak dla mnie i jest mi potem bardziej niedobrze niż przed, bo po prostu jest tak rozmleczona, tak syfska i tak jak dla mnie nie do wypicia. Ja lubię mocną kawę, konkretną, więc są miejsca, gdzie po prostu nie zapłacę za tą kawę. Nie lubię też przepłacać w miejscach takich właśnie designerskich, gdzie płacicie za kawę 20 kilka złotych i zastanawiasz się, co w Twoim życiu musisz zrobić, żeby mieć to 20 kilka złotych w portfelu i zawsze okazuje się, że wolałabym posiedzieć w domu, niż pracować na tą kawę. Wiadomo, o co mi chodzi. Mam nadzieję. Lecimy dalej. Gdybym rozdzielała następną grupę, zdecydowanie byłabym nie w porządku wobec Waszego czasu. A więc zrobimy znowu zbiorczą grupę. Nie lubię przepłacać i nigdy nie przepłacam. Co więcej, uważam, że te dyskontowe są o dziwo lepsze niż te górnopółkowe. Może nie lepsze, ale najlepiej mi się sprawdzają z tych, które znam. A więc zmywacze do paznokci. Nie przepłacam za nie. Mój ukochany, do którego mam ciężki dostęp, to ten z Carrefoura, ale zdecydowanie nie przepłacam. Coś, za co jeszcze nie przepłacam i mam tylko wymóg odnośnie kształtu, to kwadracik.
I tym kwadracikiem są oczywiście waciki. Nie przepłacam za nie, fajnie sprawdzały mi się te z Baby Dream z Rossmanna dziecięce płatki kosmetyczne, ale tak to generalnie bez różnicy. Lubię tylko te właśnie kwadratowe. Jeżeli chodzi jeszcze o waciki, szybko wspominam, że tak, owszem, mam te wielokrotnego użytku, ale są rzeczy, do których tych wielokrotnego użytku po prostu nie używam, albo na przykład nie puszczam pralki specjalnie po to, żeby je wyprać, a mam wrażenie, że czasami ręcznie się dopierają. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi jeszcze o taką trzecią grupę, to nie przepłacam i nigdy nie przepłacałam za chusteczki i to może się Wam wydawać śmieszne, no bo kto przepłaca za chusteczki, ale chodzi mi o to, że mi jest obojętne, zupełnie obojętne, jak będą wyglądać chusteczki, które stoją u mnie na stole. Nie mam tego takiego wielorazowego pojemnika, czy te, które stoją w sypialni koło mojego łóżka i w różnych, różnych, różnych miejscach. Jeżeli zaś chodzi o te do torebki, to też nie muszą być zapachowe, nie muszą przepięknie wyglądać, nic nadzwyczajnego. Teraz możecie się zdziwić i wiem, że jest grupa osób, która nie tyle co przepłaca, ale po prostu kupuje drogie. Ja nigdy nie przepłacam za obuwie. Owszem, na przestrzeni lat, ostatnich kilku lat, stałam się nagle posiadaczką, jak dla mnie, droższych butów, bo pomiędzy 200 a 300 zł chodzi mi o tam jakieś buty sportowe, markowe i tak dalej. Mam dosłownie chyba 4 czy 5 par i to jakby zostawiam, w sensie mam jedne w takim kolorze, jedne w takim, jedne w takim i nie potrzebuję więcej, jest u mnie perfekcyjnie. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę obuwia, to jeżeli chodzi o kupowanie na przykład butów zimowych, to nie dam więcej niż prawie 200 zł. Jeżeli chodzi o kupowanie jakichś sandałków na lato i tak dalej, to też nie tak, że sięgam po te za 15 zł, ale wierzcie mi, nigdy nie zniszczyłam butów. Tak naprawdę jest. <laughs> Nigdy nie zniszczyłam butów. Mam dalej moje ukochane czarne szpilki, które kupiłam 10 lat temu, a buty, które zniszczyłam, to takie, które mają dosłownie 6 czy 7 lat i przeszłam w nich tak niesamowite kilometry, że żadne buty by tego po prostu nie wytrzymały. Więc nie czuję potrzeby przepłacania, jak dla mnie, za bardzo drogie buty, bo wiem, że jeżeli kupię jakiś taki klasycznie wyglądający model, to on się sprawdzi zawsze i nie muszę tutaj nadszarpywać swojego budżetu czy też portfela. Patrzę, żeby dało się w tym chodzić, żeby to było wygodne nawet jak jest wysokie i zdecydowanie takie buty znajduję, nie mam z tym problemu. Przechodząc do sekcji kosmetyków, no bo jak żeby inaczej, rzecz, za którą nie lubię przepłacać i gdzie moją ceną optymalną jest 32-3 zł, akurat tak rzuciłam, ale tak jest, I co jeszcze ważniejsze, zazwyczaj schodzę poniżej 20, no to są to tusze do rzęs. Jakby jeżeli bierzemy pod uwagę jakąkolwiek higienę, to i tak nie powinno się ich używać dłużej niż 3 miesiące, więc i tak trzeba je później wyrzucić. I tutaj mam osobiste podejście, dlatego że kiedyś miałam problemy z oczami i byłam wtedy badana łącznie z wyrywaniem rzęs na wszelkiego typu bakterie, które mogą pojawić się naokoło oczu i wtedy się nasłuchałam, co mogą zrobić tusze. Okazało się, gdyby to kogoś interesowało, że problem występował jednak skórnie, na szczęście się go pozbyłam, ale wtedy się tyle nasłuchałam, że z tuszami do rzęs naprawdę nie ryzykuję i też za nie nie przepłacam, bo no po co? Po co za nie przepłacać? Pozostając w temacie pielęgnacji, nie lubię przepłacać za wszelkiego rodzaju płyny micelarne, nie wiem, tonik powyżej 30 zł, 20 kilku jest już dla mnie problemem. Nie lubię też przepłacać za kremy do dłoni, dlatego że kilka razy miałam do czynienia z tymi droższymi i nie widziałam różnicy. Więc tu zróbmy sobie taki punkt zbiorczy odnośnie rzeczy, za które ja osobiście nie lubię przepłacać kosmetycznie. Tak jak mówię, płyny micelarne, toniki, kremy do dłoni, jakby nie widzę sensu. Ostatnio też polubiłam się z nakładaniem, co Wy mi kiedyś poleciłyście, olejku arganowego na dłonie. <laughs> Ja jadę po całych dłoniach i u mnie sprawdza się to całkiem fajnie. Jest tłusto, jest trochę lepko, jest trochę nieprzyjemnie, ale nakładam go na noc, a rano zmywam i mamy po problemie. Więc da się za to nie przepłacać i nie mam zamiaru za to przepłacać. Było o skarpetkach, prawda? Więc pozostańmy w temacie, który wyróżnia nas, a raczej dzieli nas na dwie grupy. Lubię, bo nie niszczę i lubię mieć tanie, bo niszczę. Przynajmniej wydaje mi się, że tak dzielimy. No i ja lubię mieć tanie, bo niszczę rajstopy. Nic mi się nie dzieje w droższych, nic mi się nie dzieje w tańszych. Nie lubię też płacić za te wszelkie rajstopy z wzorkami. Jakby u mnie to nigdy nie było w trendzie. Dziwnie to brzmi, ale po prostu wolę zwracać uwagę bardziej na ubranie, a rajstopy mają być tylko tłem, uzupełnieniem niż główną częścią stylizacji. To jest moja osobista preferencja, więc nie chcę tutaj nikogo urazić, ale zdecydowanie rajstopy to nie jest coś, za co ja kiedykolwiek będę przepłacać, za co kiedykolwiek będę płacić więcej. Może życie mnie jeszcze nauczy, może będę mieć jeszcze większe problemy z nogami niż mam teraz, ale na dzień dzisiejszy nie potrzebuję też żadnych specjalistycznych rajstop, więc jest w porządku. Coś, o czym kiedyś Wam mówiłam, mianowicie nie przepłacam nigdy za elektronikę.
I teraz tak, mówię o nieprzepłacaniu i tutaj jest to dość podchwytliwe, dlatego że mam w mieszkaniu telefon, który kupiłam, uwaga, uwaga, na takiej promocji na Black Friday, naprawdę promocji, że później sprawdzałam przez następne 3 miesiące tego telefonu nie było w tej cenie. I uwaga, już wtedy, kiedy go kupowałam, wszystkie używane były droższe niż ten nowy. Po prostu była pula na Black Friday, dosłownie 5 telefonów i udało mi się go złapać. Cała reszta elektroniki, tutaj już wracam do meritum, jest u mnie kupowana w większości używana. To znaczy, jeżeli mogę coś kupić używanego, to zawsze kupuję na przykład używany laptop, mam też używany aparat, więc są rzeczy, za które ja nie lubię przepłacać. Wspomniałam o tym telefonie, ale też zawsze robiłam tak, z racji tego, że nigdy mi się na szczęście telefon nie zepsuł na tyle, żeby musiał iść na gwarancję, że po prostu kupowałam wszystkie używane telefony. Ja nie lubię za to przepłacać. Co więcej, mam taką swoją prywatną teorię, że to nie jest chyba teoria, tylko fakt, że w momencie, kiedy otwierasz pudełko, rozpakowujesz daną rzecz, to ona już traci w tym momencie drastycznie na wartości i wyrzucasz swoje pieniądze. Można też wziąć pod uwagę to, jeżeli tak chwytamy się tej gwarancji, że można kupić rzecz używaną i po prostu kupić do niej gwarancję. Są takie miejsca, gdzie możecie to zrobić. Właśnie o tym Wam chciałam mówić i to Wam chciałam uświadomić, że naprawdę niektórzy ludzie dbają o rzeczy i można kupić rzeczy w idealnym stanie. I nie mówię o tak rzeczach prozaicznych jak ubrania, ale właśnie też o tych droższych, elektronikę w idealnym stanie, więc ja polecam się Wam tam rozejrzeć. Coś, czego nie kupuję drogiego i w zasadzie od 3 lat nie kupiłam wcale, od 3, tak chyba od 3, więc da się, moi drodzy Państwo, to znaczy, że wszystkie stare rzeczy powinnam już wyrzucić, ale trzymam i używam na ryzykanta. I mianowicie chodzi mi tutaj o perfumy. Owszem, mam droższe perfumy, nie używam praktycznie perfumu, bardzo rzadko ich używam, a jak używam, to takie fest, fest mocne i nie płacę za perfumy. Możemy tutaj, i ja Wam już mówię argument, użyć argumentu, że nie jestem wystarczająco elegancka, wystarczająco wysublimowana, nie jestem wystarczającą damą, żeby zawsze czymś pachnieć, ale ja po prostu o tym jakoś super nie myślę. I nie mam w głowie, żeby wydawać nie wiadomo ile na flakon perfum, bo po prostu wiem, że u mnie to przypuszczalnie będzie leżeć, a nawet gdybym zaczęła dziś, szczerze, z ręką na sercu używać ich codziennie, to myślę, że przez cały rok, nawet więcej, ze względu na to, że otrzymuję też na prezent i tak dalej, a po prostu nie zużyłabym tego, co mam, więc nie przepłacam. Dla mnie taką ceną optymalną to byłoby około 100 zł, 110. Nie płaciłabym za perfumy więcej. Oczywiście to jest polowanie na promocję, ale da się. Jeżeli ktoś lubuje się w perfumach i uwielbia je, no to ja się cieszę razem z nim. Ja po prostu Nie preferuję wydawania pieniędzy na perfumy, bo po prostu wolę wydawać je na coś innego. Byłoby mi szkoda wydać, nie wiem, 400 zł za flakon. Dajcie oczywiście znać, czy Wy uważacie takie filmy za fajne i dajcie oczywiście znać, za co Wy nie lubicie przepłacać. Ja dziś wymieniłam 10 rzeczy. Kto wie, jeżeli film Wam się spodoba, za jakiś czas możemy się spotkać w kolejnych 10. Dzięki za to, że jesteście, za to, że oglądacie i życzę Wam udanego przyszłego tygodnia, bo ja ten film nagrywam w niedzielę w południe, <laughs> więc Wy go zobaczycie pewnie po południu. No to co, kochani, do następnego, trzymajcie się i jak zawsze dziękuję za to, że jesteście, komentujecie. Naprawdę poprawiacie mi humor każdego dnia. Pa, pa, trzymajcie się!